Witam wszystkich, ja jestem Neonczak, a to jest mój pierwszy filmik z Terrarii, jak i pierwszy na moim kanale. Zaczynamy jak zwykle w Terrarii od ścinania drzewa. Widzicie mój piękny strój, zielony, afro, zielone, wszystko zielone jest. Od razu chciałbym powiedzieć, że to jest moja pierwsza seria, więc i pierwszy ogólnie filmik w życiu. Ogólnie tutaj na spawnie już na tej skale zaczniemy się budować. Tam zrobimy domek i wszystko. Więc nie będziemy daleko od spawna. A masz, gin króliku. Zbieramy teraz drewno od razu na domek, żeby nie tracić czasu. Przydałyby się jeszcze jakieś slimy, żeby zebrać żel na pochodnie. Tamta góra wygląda obiecująco. Może coś tutaj większego zbudujemy. O, koper, koper! Kocham koper. Najbardziej przydatny surowiec w grze. Yeah. Ciekawostki z Terrarii. Wiecie, że sunflowerem da się bić, tylko że nie zadaje damage'a. Będzie każda ciekawostka w jednym odcinku. Tak. Zabijemy slajma. Zacięta walka wygrana. Przez zielonego afrogościa. Ścinamy drewno jeszcze. Myślę, że już powinno nam wystarczyć, ale tak jeszcze. Żeby mieć trochę w zapasie. Zielonego afrogościu powraca. Najbardziej na początku gry denerwują mnie te ptaki, chociaż nic nie zadają damage'a, ale i tak denerwują, bo nie da się ich zabić prawie, że. <sighs> Chciałbym powiedzieć, że ta seria będzie trwała do tego czasu, aż zabiję wszystkie bossy. Chodzi też o te metalowe i o te zwykłe. Więc trochę tutaj spędzimy razem tego czasu. Tak, wkopujemy się w górę, żeby tutaj piękny domek sobie zbudować. Zielony afrogościu ma bardzo szybki kill off. Workbench. Budujemy sobie młotek jako pierwszy. Tak naprawdę najbardziej potrzebny ten, znaczy na początku, pierwszy się zawsze go buduje. Znaczy robi. Już zielony slajmik leci, żeby dać nam żel na pochodnie.
Ty. Bijemy ściany. Chodź tu, slajmiątko. Pięknie. Po 6 waliliśmy. Wooden hammer. Wooden hammer. Wooden hammer. Na początku będzie tak wolno tym młotkiem się tak walić, później to już szybciej te ściany będą się zniszczyć. Budujemy sobie domek. Yeah. O, znowu slime. Będziemy mieli dużo żalu. O, drugi slime. Jej. A, au. Pięknie. Teraz zaczniemy budować domek. Ups, dwa klocki postawiłem przez przypadek. Stoimy na workbenchu, jest. Kurczę. Coś nie wychodzi. To teraz. Aj. Trzeba zrobić na poważnie ten dach. Bijemy. No, jeszcze sobie zetniemy to drzewo. I tamto drugie też. Bijemy drzewo, bijemy drzewo, bijemy drzewo. Siekierką. Pięknie. Teraz sobie jeszcze tutaj trochę drewna rozłożymy, żeby było ładniej. Ogólnie Terraria jest łatwą grą, ale po zabiciu już ostatniego z normalnych bossów zaczyna się piękny hard mod, który jest trudny. <laughs> I tutaj robimy sobie, tutaj łatamy dół. Tutaj będzie bardziej się, dalej się rozciągał nasz dom duży, ale na razie będzie taki mały. Później z czasem będzie się powiększał. Stawiam klocki dirta. Ups, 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 ups. Oh yeah. No tak. Drzwi. Robimy drzwi. Tak, to są super drzwi. Tutaj jeszcze zbijemy tą ścianę i obłożymy ją drewnem.
O, slime, slime, slime. Zabijamy go. Cieszymy się, że mamy już 12 żelu. Tak, to jest nasz nowy rekord. Bijemy ściany. Już niedługo zapadnie noc, więc będą się pojawiać zombie, które będą nas chciały zjeść. Niestety. Slajmik i królik. Świętej pamięci królik Bugs. Tak, ten królik się nazywał tak.